Cześć, witajcie, ja jestem vuppo, a to jest PokeMMO.
Zdążyłem.
Zdążyłeś. No i jak widzicie, jest ze mną OuTCSiDeR i jest to gra multiplayer, więc będziemy sobie pogrywać.
Tak, odkryliśmy ją dzisiaj i gramy. Znaczy, jeśli będziecie chcieli z tego serię, to łapkować będziecie musieli.
Tak.
Musimy zobaczyć, czy wam to będzie się podobać, czy będzie oglądalność.
Dokładnie.
Jak tak, no to będziemy z tego kręcić, bo to jest fajne.
Aha, będzie seria, ale to wszystko zależy od was, tak jak Out mówi, będą łapki. E, ja dam adnotację, ile tam będę chciał łapek, a wiem, że jestem okrutny, no ale przykro mi, niestety musimy trochę poświęcić czasu, żeby to nagrywać, więc myślę, że to jakoś docenicie.
Czekaj, czekaj, czekaj. No to tak, to jest wersja Fire Red. Znana dosyć.
Chodź tu, tu Pokeball był, ale nie da się tam wejść.
A, bo tutaj trzeba tego umiejętności Cut użyć.
Aha, dobra, no to to to.
Dobra, to chodź tutaj o... Z, z, a, dobra, ty już tam pobiegł się.
Aha.
O fuck, złapał mnie Pokemon. To ty też zawalcz z, z czymś. Dobra, co to jest?
Dobra.
Caterpie, level, level
Dobra, to weź run po prostu, wiesz?
Run, okej.
Powiedz, co tam chciałeś powiedzieć o tej grze, bo ja to tam, ty mi ją podsunąłeś, więc...
W sumie expo... No to tak, to jest wersja Fire Red. No i co? Vuppo wybrał sobie na startowego Pokemona kogo? Squirtla, tak?
Squirtla, tak, to jest ten wodny, śmieszny słodziak.
Wodny Pokemon. Ja mam ognistego, czyli Charmandera i złapałem też Rattatę, czyli ten taki trawiasty, szczurkowaty, fioletowy.
No, a ja złapałem P J'a, czyli tego ptaszka. O, jest, chodź, Pokeball leży. Co w nim jest?
Wiesz... O fuck, złapał mnie.
Pokeball, Pokeballa mam.
Czekaj, czekaj, bo coś mnie... Kakuna mnie złapał.
Spoko, spoko. To weź ranuj, bo one są tutaj słabe.
Znaczy, wiesz co? Yy, przydałoby się walczyć, bo potem, z tego co pamiętam, to będzie... Teraz niedługo dojdziemy do takiego miasta, yy, gdzie będzie ten Brock, nie? A on, on się będzie, on się specjalizuje w, w kamiennych Pokemonach.
No ja wiem, on ma w kamiennych, czyli ty masz ogniste, więc wygrywasz z nim, ja mam wodnego też.
Znaczy nie, właśnie nie. Ja muszę... Mój yy, ten, yy, Charmander musi iść.
No jak, ogień zawsze był dobry na kamień. Czy mi się coś pomyśli?
Albo miał atak taki, yy, Iron coś, to, jakoś tak to się nazywało.
Damy radę, stary. <clears throat> Dawaj, bo ja już tutaj dwa pokebole na ziemi znalazłem.
Już, bo nie dobiegłem do tego, <laughs> właśnie do Pokebola tego. Ciągle ciebie nic nie atakuje?
Ej. No właśnie, <laughs> chodzę pod tej trawie, nic mnie nie łapie.
Jest.
O, to jest jakiś ziomek. Zapytam, co on tutaj stoi, co on chce. Ło, chcę walczyć.
O, Pokeball.
Dobra, mam pierwszą walkę, więc zobaczycie, jak to wygląda i myślę, że wam się spodoba, bo jeżeli będziecie chcieli grać, to możecie nas do znajomych dodawać, tylko niekoniecznie wiem, jak to się robi, więc może ty, Out, jakoś tam powiedz.
Yy, to znaczy, ja, yy, będzie, jeśli u mnie będzie gameplay i jeśli oglądalność będzie spoko, będzie wyświetlana pod koniec filmu adnotacja, jak zainstalować, jak dodawać, taki ogólny poradnik do tej.
Aha, no spoko.
A o tych znajomych jak to się dodaje, wiesz?
Y, znajomych.
Może, bo...
Klikasz, y, jeśli biegasz gdzieś tak o wokół nas, na przykład Hesher wokół mnie biegał, ja na niego prawym klawiszem klikam i Hesher wyskakuje. Klikam i mam y, a, możliwości duel, trade i tam takie inne widzę.
Ale zobacz, że masz w prawym dolnym rogu masz napis Friends i możesz wpisać niki add.
A, też, też, tak, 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 też można.
Czyli tak będzie łatwiej.
Też można.
Nasze niki znacie, ja mam vuppo, Out ma OuTCSiDeR i wszystko jest jasne, myślę. No nie, przegrałem z jakimś Caterpie.
Gdzie <laughs>
Ale mam P J'a trzeci level, dobiję go na hita i będę miał...
Że ja złapałeś wcześniej?
Tak, będę miał sporo expa.
A ja muszę zmienić Pokemona, muszę Ratatę podlevelować.
No, pięknie. Zobaczymy, czy wbije level na tym. pięćdziesiąt trzy expa to na bank będzie level. Może nawet dwa się uda. Sprawdźmy. A nie, nie udało się, ale i tak sporo.
O nie. Dla Rataty prędkość zmalała. Trackle.
Jak widzicie, yy, walki są u danej osoby, więc warto oglądać odcinek i u mnie, i Outa, więc w każdym będzie praktycznie no, coś innego, więc...
No Pokemony nam się na przykład różnią.
Tak, dokładnie. Mamy różne Pokemony i to jest też fajne, także no naprawdę, jeżeli jesteście zainteresowani, to...
A i także na przykład jak... Właśnie, dobra. I na przykład tu jest możliwość wymiany Pokemonów, więc na przykład jak ja będę miał problem na przykład z tym Brockiem, bo on ma, się specjalizuje właśnie w kamiennych Pokemonach, to na przykład jakbym miał naprawdę problem, to vuppo by mógł mi pożyczyć swojego Squirtla.
O, to jest fajne. Mhm, dokładnie. I można właśnie sobie tak pomagać. Nie wiemy na jakiej... Chyba że ty wiesz, no ja nie wiem, na jakiej zasadzie to jeszcze działa ta wymiana, ale to tam... Na pewno w przyszłości wam pokażemy, jeżeli będziecie chcieli tą serię, no to jest cały czas na tej zasadzie się opiera, nie?
Ja trzy Pokebole znalazłem.
No ja też miałem trzy, ale padłem, więc już idę ponownie. Wiesz, gdzie tu wyjście może jeszcze coś? Bo ja nie...
Y, Ale wyjście tak, to, to tu będzie dużo walki z trenerami i chodzenia po krzakach.
A ty tu masz strasznie łatwo, bo ty masz ognistego, a ja...
Tak, ja właśnie na Ember gaszę wszystkich, tylko że ja chciałem Ratatę s- y, podlevelować.
No... No właśnie, a ja mam wodnego i niekoniecznie mi się to korzystne jest.
Okej. A,
Kurde, i będę teraz padał, nie? Bo nie mogę jeszcze uciec, no jakie chamstwo.
y, o dobra, udało mi się zmienić y, wystawianie tych y, Pokemonów.
Ach, ta muzyczka. Co jest, nie mogę uciec.
No, dobra, Ratata teraz padnie. Ale przynajmniej level on zdobędzie. Bo, bo w walce...
Zawsze lubiłem tak robić, że dobijasz głównego Pokemona sporo i potem zmieniasz na tego słabszego i go dobijasz, nie?
No właśnie, właśnie.
I expa leci. Tylko że razy po, po połowie się dzieli bodajże.
Tak, ale wiesz, zawsze to jest jakiś level słabszego Pokemona.
No tak.
Kuźwa, ale by się rozgadali o tych Pokemonach. <laughs>
A widzicie, czyli nie jesteśmy kompletnymi nobami w tej grze, coś wiemy i to się na pewno ceni.
No i jak brakuje wam pikseli w Minecrafcie, piksele macie tu. <laughs> Tak o do was powiem.
Tak. No, u mnie macie i w tym, i w tym pikseli sporo, ale... Wy lubicie piksele przecież.
Tak.
<laughs> Dobra, run.
Kuźwa, który to już krzak jest?
Nie wiem, też mnie to wkurza już teraz powoli. Dobra, no tu jest jakieś wyjście czy coś?
Jest, będziesz musiał przez krzaki się przedzierać i to dużo.
Z prawej strony się wchodzi?
Yy, po prostu yy, z prawej strony idziesz do końca, yy, potem masz w lewo i tak takim bushem już idziesz, nie?
Aha. Aha.
Yy, fight.
A tu jest jakiś ziomek, ale z nim nie walczę, bo znowu przegram. Idę drogą, dobra, idę w prawo.
O, nie, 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 go back.
Kolejny ziomek.
Okay.
Walczyłeś z nimi? Z tymi typkami? Bo oni tu są...
Z typkami nie akurat. Ja...
To walcz, bo oni mają sporo.
O właśnie, dobrze, dobrze i teraz w dół. Ja tu walczę w krzakach.
O. To ty widzisz mnie, jak ja chodzę podczas walki?
Bo nie... No teraz obok mnie przebiegłeś chyba.
A, no dobra, no tak jestem. No i zobacz, tu jest te ziomki i ja z nimi nie chcę walczyć, bo ja z nimi przegrywam.
It's super effective.
Muszę sobie podmienić, bo wiem, że e, latające są dobre na trawiaste, te ich ataki, na przykład gust czy coś takiego, te latające typowo właśnie. Dobra, biegniemy tu.
Nie, nie złap mnie dobrze. O, Pokeball. Wziąłeś go?
Nie, właśnie, zaraz podejdę. Dobrze powiedziałeś, bo nawet nie widziałem. No nie, Caterpie, nie lubię ich.
Po... No to się opłaca brać. Potion.
No tak, znaczy...
Tutaj Kakuna jest słaby, ten taki w zbroi.
Wiem, ale ja z nim uciekam, <laughs> bo nie chcę mi się z nim walczyć.
No biegnę. Kuźwa, zostawili mi. A nie, dobra, przebiegłem. Udało mi się.
Dobra, zrobiłem Caterpie. I będzie siódmy level, czy nie będzie? Będzie. Siódmy level mam. A ty który masz?
Pokedex. Y... A jeszcze ten, y, znaczy...
O jest, nauczyłem się nowy atak.
O, takie, takie Pokemony. Weedle widziałem, Kakunę, Charmandera, Rattatę.
O, ja też wam pokażę Pokédex.
Patrz ile tych Pokemonów, ja pierdzielę.
trzysta osiemdziesiąt pięć, czyli są tutaj chyba te dwie pierwsze serie, czy coś takiego. A może pierwsza, nie wiem, nie pamiętam teraz już.
No. Ale fajnie, fajnie. Przynajmniej rozgrywka będzie urozmaicona, będzie co łapać.
No tak. Jezu, cały czas mnie łapie ten głupi Caterpie. Już mnie denerwuje powoli, ale...
O, teraz już będziemy w tym drugim mieście.
O jest, mam atak ten wodny, zobaczymy może.
O, on jest dobry, on jest dobry. To y, tam tego Broka.
Ale nie na trawiaste Pokemon.
A, no na trawiaste akurat nie, ale na tego Broka już będziesz miał ten. A i tak zaraz będziemy wchodzić do biomu takiego, wiesz, kamiennego.
No, no to ja tam będę rządził. Na razie ty rządzisz.
Ja myślę, że spróbuję złapać Geo, Geo Wood, jakoś tak to się zwie, taka kula z dwoma rękoma.
No wiem, wiem. Kula, a nie chcesz tego? Takiego kilka kulek, taki długi wąż kamienny?
Eee, czekaj, czekaj, jak on się nazywał? Zapomniałem. S- Nie, na S coś chyba. Nie, Snorlax to był ten gruby, to jabłka jadł.
Kurde, wiesz, że... Nie, tak, ten, ten śpiący.
Ale on dobry jest. To też będzie czas.
Tak, to jest jako, tak jakby... Jest, udało się, dobra, lecimy.
O, dawaj, dawaj, dawaj. Tu, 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 tu.
Tu, tu, tu.
X, o nie. Dobra, i gdzie się znajdujemy? Dobra, trawiaste. Jeszcze nie.
Ja to omijam trawki, mam mało życia. Okej, jest miasto? Jest.
O, o jest!
I Pokémon <laughs> Tak.
Pokecenter. Trzeba, trzeba szybko uleczyć Pokemony.
Tu, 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 welcome to our Pokemon Center. Would you like to heal your Pokemon back to perfect health? Okay, I'll take your Pokemon for a few seconds. Thank you for waiting. We hope to see you again. Dobra.
A, i tutaj na przykład mamy, chodź, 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 jeszcze może.
Czekaj, już idę. <clears throat> No wejdź do tego domku.
<laughs> O, tutaj mamy takie komputery, nie?
No, co tam? A to wiem.
I na przykład z nich możemy korzystać i w nich możemy zostawiać swoje, nasze Pokemony, się wymieniać przez takie, ten komunikować się.
Aha, tak, tak, tak. Mhm, dobra. To co, lecimy do areny?
Yy, czekaj, czekaj, ja tu jeszcze...
Bo z tego co wiem, tu jakichś takich większych questów nie było, więc... Tu jest jaki?
Znaczy tutaj będzie z tym, yy, z zespołu R jednym gościem.
Aha, faktycznie. Oni byli zawsze denerwujący.
A ten typek, tak, tak, zatrzymał mnie. Czyli musimy najpierw pokonać... A, follow me, dobra, prowadzi mnie.
A, dobra.
Ty też idź do tego gnojka małego.
Dobra, dobra. <clears throat> Już trener. Brock, aha, dobra. No idziemy do Brocka już do tej pierwszej areny i... <clears throat>
A potem będzie walka z Misty, o.
Mhm. O, Misty to będzie, jest ona wodne ma.
Dla mnie będzie ciężko.
Więc będzie trawiasty dobry.
Będzie mnie gapi.
Na nią.
Dobra, mój Charmander nie zna jeszcze metalowego ataku. I to będzie dupnie. A dobra, ja postaram się wszystkich tych pokonać. Dawaj gościu, walczmy.
Ja też.
Stop right the kid.
On powinien łapać. Zawsze w grze łapał, że jak chcesz prze-, ale tutaj...
Tak, ale wiesz, tutaj akurat nie ma.
A to głupie właśnie, bo moim zdaniem powinien łapać. Dobra, co on ma tu do pokazania? Pierwszy Pokémon
O, o Geo, Geodude, właśnie tego chciał złapać.
Geodude. Mhm.
Ale
Patrz, ja mam atak Bubble i na dwa hity gdzieś poleci, myślę. It's super effective.
on mojego Ratatę z... O Jezu! Walnąłem go Ratato, to zabrałem mu... Że o fuck. Nie, Ratata jest beznadziejny na tego Geodude'a, poza tym...
No bo on jest normal, a oni są kamień, więc nie jest. Patrz, a sto dwadzieścia dwa expa. I dwa le-, prawie dwa levele.
<laughs>
Który masz level tego swojego Charmanderka?
Charmander dziewiąty.
A ja siódmy dopiero.
O fuck.
A można, ciekawe, czy można do areny yy, wchodzić dwa razy.
Przegram.
Fajnie by było.
Tak, można.
Ale normalnie walczyć?
A, y, że jak go raz pokonałeś, to chcesz znowu?
Aha.
A to nie wiem.
Wiesz, jak ja kiedyś robiłem? Że już jak mu zostawał ostatni Pokémon, to specjalnie przegrywałem i tak sobie expiłem.
<laughs>
No, bardzo wygodne, moim zdaniem. Szybko się expiło. Zamiast chodzić do tej nudnej trawy, to jeszcze kasa, a nie, kasa nie, no bo przegrywałem jednak. Dziesiąty level, trzy levele wbiłem, nie, dwa levele wbiłem.
Ale dobrze, bo Geodude u mnie się spalił, swajczył. O, dobrze, Charmander level dziesiąty.
Nauczył się nowego ataku? Nie nauczył się. Fuck. Ratata piąty poziom, nice.
One, na którym ewoluują te podstawówki? Na szesnastym chyba?
szesnastym, siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym chyba.
Aha, a potem trzydzieści sześć chyba się zaczyna, o ile dobrze pamiętam.
No.
Jakoś tak. Nie wiem jeszcze, jak to wygląda, więc będę starał wam się to pokazać.
Ja z Brokiem nie będę miał szans, jak ja z tym ciężko mi idzie. Ja muszę...
No, już ci mówię, pierwszy Pokémon jego to Geodude na dwunastym levelu.
No właśnie. Ciężko.
Nie dostałeś żadnego nowego ataku na dziesiątym?
Yy, ja mam, ja m-, znaczy na dziesiątym ja?
A ja dostałem właśnie na dziesiątym.
Czekaj, ja bym musiał zo-,
Czwarty atak mój.
yy, ja mus-, bym musiał zobaczyć, czekaj, mogę to sprawdzić? Mogę. Yy, fire, rela-, zrelaksowany jest.
No możesz, no.
Scratch, nie, jeszcze nie mam, widzisz, muszę jeszcze wbić poziom.
O, a drugi Onix, Onix!
A, Onix właśnie.
No. No i ma drugiego właśnie Onixa na czternastym, więc...
I Onix ma taki potężny atak, gdzie ku-, y, kule ziemi, sp-, no kule z ska-, skały, o, spadają, to więc...
A no, no, no jest. To jest Rock Tomb, czy coś takiego, Rock Smash, czy coś, nie wiem, jakoś tak.
Tak, Rockton, dokładnie. Rockton. A właśnie, jak się nazywały te takie trzy glutki wystające z ziemi? Te robaki takie.
Yy, do, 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 do. <laughs>
Jakoś one się nazywały. One też są bardzo silne.
Do dół? Nie. Bo wiem, że był ten ptak, on też na D się nazywał.
Mhm.
Z trzema głowami. Dobra, jedenasty level, no i Brock pokonany.
Pokonałeś, a no tak, ty masz te.
To.
Ja muszę jeszcze pos-, poskakać po tej, y, po trawie, bo nie dam rady z nim. Muszę iron, y, znaczy, met-, y, czekaj, jak to mu się nazywało? Metalowy ogon?
Hmm.
Stalowy ogon, o.
Może... Czekaj, zaraz ci powiem, bo chyba dostałem yy, atak. Yy, Rock Tomb dostałem. <laughs> O tym właśnie mówiliśmy.
A, i to można nauczyć właśnie, y, Pokemona.
Pokemona normalnie, tak.
Do tego ja zostawię właśnie ten atak na, y, tego. No, na te, te trzy takie robaki wystające z ziemi.
Aha. A nie chcesz tego na, do, do, na tego kamiennego? Bo to jest typ kamienny właśnie ten atak.
Wiem, ale jednak chyba wolę, bo w tamten będzie taki jakby tankowszy, nie? Można będzie, że dużo będzie wytrzymywał. I osłabiał dużo przeciwnika.
No chyba, że tak.
Myślę, zobaczy się, zobaczy. O, mój Rattata.
Ja tam zawsze tak robiłem, że zbierałem tylko sześcioosobowy team i różne rodzaje i tak już zrobiłem.
Mhm.
Zobacz na czacie. Trading level sto Shiny Blastoise.
Mm.
Shiny to są te takie e, nietypowe, które możemy znaleźć właśnie w trawie. No i one się tam trafiają raz na tam jakiś milion ileś.
Właśnie tutaj piszą, że chcą się wymienić na przykład. Yy, za co? Yy, czterdziesty szósty Golbat to jest ten taki, yy, nietoperz Pokémon.
Mhm, Golbat.
Za na przykład kogo? Coś tam było wyżej, już znikło.
Na Venom Whisper.
No, za ileś tam.
Tego, tego ptaszka takiego chyba. Czy motylka jakoś tak.
O fuck.
Co? Jak tam ci idzie?
Hmm.
Bo ja już sobie chodzę po mieście.
No to ja tu na początku spróbuję wyekspić Ratatę, żeby też coś zadawał.
Czemu nie mogę z nim gadać? Nie.
P, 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 p. Idź do tego budynku tam najwyżej, tam chyba będzie ten jeden z zespołu R.
Dobra, zaraz sprawdzę.
Bo na trawiaste Pokemony to ja mam luzik, bo ja zabijam na hita Charmanderem, ale gorzej już z tym.
No na hita, no to to tak. No jestem, to jest, nie, to jest jakieś, wiesz, e, muzeum tych skamielin.
Aha. A no tak, będzie taka wstawka, że skamilinę dla jakiegoś doktorka przyniesiesz i on ci stworzy legendarnego Pokemona.
Ale właśnie tam... No, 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 było coś. Tylko nie za bardzo.
Możesz tam też zaprezentować te wszystkie te, bo jak się podchodzi chyba Z pod tabliczkę, to pokazuje, jak one wyglądały.
Aha, weź, na razie sobie gadam z tymi ludźmi, co oni to tam ciekawego mają, gadają. E, zaraz podejdę, pokażę wam, jak to wygląda ta tabliczka tutaj.
Ta, Charmander.
A nie, to jest jakiś Moonstone, to było właśnie fabuła o tym. <clears throat> Dobra, o jest, skamielina. Są dwie, bo były te dwa.
Dokładnie.
Pierwsza z nich, kurde, nie mogę kliknąć. Nie wiem czemu. No trudno. Aha, ja gram dziewczyną, nie <laughs> mówiłem wam.
A właśnie, spróbuj mi pożyczyć Squirtla.
Nie dasz rady?
No chyba nie.
Czekaj, czekaj, gdzie ty jesteś?
Czekaj, czekaj, gdzie ty? A dobra, stój, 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 stój. I zaprezentuj na mnie prawym klawiszem. I tam trade masz.
OuTCSiDeR? Trade.
O, dobra.
Ale też musisz mi coś dać, bo chyba nie można tak zawsze.
A C. No to ci dam Ratatę mojego. Dobra, Pokemon.
Yy.
Tak.
Się przeciąga z party go?
Tak.
To nie mogę.
Aha, bo to jest twój główny Pokemon.
Aha, no fakt. No niestety, więc <laughs> ci nie pomogę.
No to główny Pokemon się nie da. No to ja idę dalej w expić. W sumie nie wiem, spróbuję zawalczyć już.
No dobra, no to myślę, że na tym możemy skończyć odcinek u mnie.
OuTCSiDeR. Dokładnie.
Yy, tak jak mówimy, yy, lajkujcie, jeżeli się wam seria spodoba, czyli będzie sporo lajków, to będziemy kręcić dalej, a jeżeli nie, no to nie, wszystko zależy od was.
Będziemy kręcić Pokemony.
No i to by było na tyle, dzięki za oglądanie i na razie.
See ya!